No, media tutaj też pełnią pewną rolę, bo wydaje mi się, że też normalnie media powinny podnieść jakieś wrzaski. Rzeczywiście tak się stało w przypadku niektórych mediów. No myśmy tu w Superstacji sporo o ten temat mówili, ale zauważyłam, że jakieś 80% mediów zupełnie przeszło nad informacją, że mamy 100 miliardów deficytu do porządku dziennego, co mnie szczerze mówiąc dziwi trochę. Nie widzę też jakichś autorytetów bardzo, oprócz profesora Balcerowicza, bardzo ubolewających nad tym. Się zastanawiam, czym sobie można to tłumaczyć.
Jeżeli ludzie z tak różnych opcji, jak profesor Balcerowicz i ja, mówią w tej sprawie jednym głosem, to ja na miejscu rządu bym się nad tym zastanowił.
A myśli pan, że szef największej partii opozycyjnej będzie jeszcze przydatny jako opozycja? Bo w tym momencie powinna wkroczyć opozycja, na przykład PiS, to ona powinna ten licznik długu zawiesić.
Tak, ale PiS w tej chwili niestety się sprowadził na margines i nikt poważny nie traktuje w tej chwili PiSu poważnie po prostu. To jest podstawowy problem. Zatem PiS nie jest opozycją prawicową, tylko lewicową. Ja mam nadzieję, że w tych wyborach warszawskich no, co najmniej zajmę drugie miejsce, przynajmniej w pierwszej turze. I wtedy prawdziwą opozycją w stosunku do rządów PO będzie prawica, a nie rządy lewicy, która udaje prawicę.
A pańska partia współpracuje w jakiś sposób z profesorem Balcerowiczem?
Nie, no, my nie musimy współpracować. My się rozumiemy, bo każdy ekonomista z tej szkoły, prawda, bo w tej chwili profesor Balcerowicz już od wielu lat przeszedł na szkołę, tak powiem, friedmanowską, a nawet teraz się zbliża raczej w stronę Hayeka, czyli jest już na takich rozsądnych pozycjach, doskonale wie, czym to się musi skończyć, prawda? Także obawiam się, że każda pozycja Europy, ja nie mówię tylko o Polsce, to jest całej Europy, również Ameryki, no, stosuje zasadę po nas choćby potop. Na razie pożyczyć, zadłużyć się, przeżyć jeszcze jedne wybory być może, a że potem będzie bankructwo, co nas to obchodzi?
A słyszał pan wypowiedź premiera, że reformy nie są dla przyszłych pokoleń, tylko są dla tych, którzy żyją tu i teraz i teraz ma być dobrze, a nie tam za 10 lat.
Słyszałem takie głosy, że teraz ma być dobrze. Otóż ja tutaj rzadko uderzam w tony narodowe, ja jestem konserwatywnym liberałem, ale chcę powiedzieć w imieniu narodu polskiego, przepraszam, że użyję takiego patosu, rzadko to robię. Otóż ja nie pozwolę. Będę starał się, jak mogę, żeby zabronić ludziom, żeby teraz przeżerać i przepić wszystkie pieniądze, a żeby nasze dzieci i wnuki musiały za to potem przez 50 lat płacić.
Ale najgorsze jest to, że my nie przepijamy i nie przeżeramy, tylko politycy na siebie to wydają, a my za to płacimy, bo żebyśmy my jeszcze mieli super pensję po 10 tysięcy, najedli się, wie pan, napili przez 10 lat.
Byłoby jeszcze gorzej.
Okej, ale nie jest tak.
Byłoby jeszcze gorzej. Nie, my też w pewnym sensie przeżeramy.
Taki bezrobotny, prawda?
Przeciętny Polak nie czuje, że coś z tego ma.
Przepraszam, jeżeli bezrobotny dostaje tam paręset złotych, to on żyje na koszt przyszłych pokoleń. Za co dostaje te paręset złotych? Prawda? On też przeżera te pieniądze.
No ale niektórzy nie mogą pracować, chociaż jest to na pewno znakomita, nie wiem, komuś rękę urwało, musi mieć czas, żeby się przekwalifikować, zdobyć nowy zawód.
Jak to nie mogą? Jak to się przekwalifikować? Ja przepraszam bardzo, ja pamiętam taki pisarz, przepraszam bardzo, zapomniałem nazwiska, ormiański, bardzo znany w tej, Sarojano, już bardzo, Wilhelm Sarojan. Mówi, dzisiaj pracowałem do 12 w tym zawodzie, potem do 3 w takim zawodzie, a do 5 w innym. Przekwalifikuję się w ciągu 5 minut. Człowiek się musi uczyć przy pracy.
A jak ktoś jest chory, stary, niedołężny, no nie tak stary, żeby iść na emeryturę, ale starszy.
No to ja nie rozumiem. Nie rozumiem, jak to nie jest tak. Zawsze coś robi. Ja rozmawiałem kiedyś z takim dyrektorem Ciechocinka, przedwojennego Ciechocinka. I on mówi, to było tak, że siedziało pod moim domem ze dwóch, trzech pijaczków. Mówili, panie dyrektorze, znajdź coś do roboty. Ja mówię, weź miotłę, pozamiataj te cztery alejki, prawda? Pozamiatał, dostawał na ćwiartkę i był zadowolony. A my mu dajemy na tę ćwiartkę za nic. To jest problem.
Wierzy pan w ofensywę legislacyjną, tą, która ma być teraz jesienią w Sejmie, że naraz tam kilkadziesiąt ustaw, nie wiem nawet dokładnie ile z różnych dziedzin, finansów państwa, edukacja, polityka zdrowotna, co z tego będzie?
Ja uwierzę, że będzie reforma, jeżeli się dowiem, że od jutra nie będzie Ministerstwa Edukacji Narodowej, nie będzie Ministerstwa Zdrowia i parunastu innych ministerstw, prawda? To wtedy uwierzę w reformę. Bo jeżeli zostawimy ciągle tych urzędników, to oni będą chcieli czymś rządzić. A jak urzędnik chce czymś rządzić, to chce rozszerzyć swoją władzę, dobrze, on chce dobrze. Też jeżeli założymy, że urzędnik wie lepiej ode mnie, jak wychować moje dzieci, no to im większą ma władzę, tym lepiej, nie?
No ale mnie uderza, nie uderza pana w tej ofensywie, że to jest tyle ustaw naraz, że tak naprawdę normalny człowiek, żeby zrobić dobrze ustawę, to musi nad nią posiedzieć, pomęczyć się, wprowadzić poprawki. A jaka będzie jakość tych ustaw, jeśli będzie 50 naraz? Przez 3 lata nic, a później 50 naraz.
To nie żaden argument. Ja nawet bym wolał, żeby one były złe niż dobre, bo jak będą dobre, to narobią więcej szkody. Pani coś powiem.
Czemu narobią więcej szkody, jak będą dobre?
Największy, no bo jeżeli pani ma dobry młotek, to pani może większą szkodę nim wyrządzić niż złym młotkiem, prawda? Jak pani chce kogoś zabić, a pani się urwie młotek z trzonka, no to lepiej, żeby był zły młotek, prawda?
Nie do końca chyba do mnie dotarła ta analogia.
W ręku mordercy. Ja wolę, żeby w ręku mordercy był zły młotek niż dobry młotek. Ustawa to jest sposób na mordowanie obywateli. Ja pani coś powiem,
Czyli co, skreślać ustawy, a nie uchwalać nowe?
był taki filozof, czy właściwie socjolog, największy chyba autorytet socjologii, Herbert Spencer.
On w czasach Marksa mniej więcej żył.
Tak.
Ale firma Marks & Spencer nie ma z nimi nic wspólnego.
Ja akurat wiem, kto to był Herbert Spencer.
Otóż był Herbert Spencer i on sobie kiedyś zadał trud.
<laughs>
Przebadał wszystkie ustawy wydane przez parlament brytyjski w latach 1800-1820 i stwierdził, że w ciągu lat 1820-40 wszystkie tamte zostały odwołane jako zbędne lub szkodliwe, z wyjątkiem tych, które odwoływały jakieś poprzednie ustawy. Ustawy w parlamencie to jest gorączka, to jest biegunka legislacyjna. Im mniej parlament działa, tym lepiej.
Ja sobie ostatnio zadałam trud i liczyłam tak bardzo z grubsza, bo dokładnie się nie dało, ilość poprawek do ustaw podatkowych i wyszło mi, że do każdej ustawy jakiejś podatkowej, jaką się uchwala, to przez 12 następnych miesięcy jest mniej więcej ze 100 poprawek.
Tak.
Więc zastanawiam się, jaki jest sens uchwalania tej ustawy zasadniczej.
To ja państwu powiem jeszcze coś z historii Polski. Otóż kiedy królem Polski zostawał <clears throat> Mikołaj I, on był królem Polski i wygłosił, no nie on sam, bo nie przyjechał do Warszawy, ale w jego imieniu mowę tronową tam wygłaszał marszałek Sejmu. I w tej mowie zawarł taki pasus. A co do spraw podatkowych, to nic nie jest gorsze niż nieustanne zmiany tych przepisów. Dlatego przez rok będziemy się pracowali nad dobrym systemem, wprowadzimy go i nigdy nie będziemy go zmieniać. Otóż ustawy podatkowe zostały przez ostatnie 20 lat poprawione 1300 razy.
No to się zgadza, tak. To może powinniśmy zostać tym kondominium rosyjskim, bo i Rosjanie mają czasami dobre pomysły, jak widać.
To jest skandal.
A co pan sądzi o przeniesieniu przez premiera Tuska biura z kancelarii premiera do Sejmu, żeby pilnować posłów?
Uwierzę, że coś się zreformuje, jak przeniesie swoje biuro na Barbados. Tam jest bardzo dobry klimat i jeżeli rząd, cały parlament się wyniosą na 10 lat i obiecają, że przez 10 lat nie będą nic robić, to zobaczycie państwo, jak Polska będzie kwitła. Tylko musimy mieć gwarancję, że przez 10 lat nikt niczego nie zmieni. I od wtedy ludzie będą wiedzieli, na jakim świecie żyją. Bo jest to takie badania były robione w Ameryce, badające korelację między wzrostem na giełdzie a posiedzeniem parlamentu. Jeżeli w danym dniu obraduje parlament, to giełda idzie w dół. Jak parlament jest na wakacjach, giełda idzie w górę, bo oni się wszyscy boją na giełdzie, co ci idioci w kongresie mogą dzisiaj wymyśleć.
To giełda idzie w górę.
Otóż chcę państwa zapewnić, że polski Sejm nie jest wiele lepszy od amerykańskiego kongresu.
Jedno mnie zastanawia, skoro premier się przeniósł do Sejmu, to czemu nie zwolniono iluś tam urzędników kancelarii premiera, którzy, rozumiem, są już niepotrzebni do obsługi?
Nie, no nie, on ma z nimi łączność, to nie ma żadnego znaczenia, gdzie on jest.
Taką może telepatyczną też bardziej.
Nie.
Jak się panu podoba pomysł Prawa i Sprawiedliwości, żeby burmistrzem, prezydentem miasta nie można było być dłużej niż dwie kadencje?
To ja rozumiem, to jest partia, o której kiedyś pan Toeplitz powiedział, że to jest grono facetów z posposzonych pogoni za władzą. Ja wiadomo, że każdy chce się nakraść, każdy chce się nakraść, każdy chce się mieć jakiś ten i nie może tak, żeby jeden kradł tylko, a inni I nie kradli.
Ale kto, samorządowcy czy pisowcy?
Także z całą pewnością nawet po połowie kadencji powinna być już zmiana burmistrza, bo jest kolejka, która czeka, prawda? Partia ma swoich wiernych ludzi, którzy plakaty rozklejali, agitowali, no i trzeba ich nagrodzić. Jak partia nie ma pieniędzy, to trzeba ich nagrodzić posadą państwową. Więc rozumiem, że skrócenie kadencji ma służyć temu celowi, żeby ktoś inny też mógł się do tego dorwać.
No ja widziałam reportaż z Oktoberfest i tam coś tam, nie wiem, się robi, jakiś kufel rozbija czy coś takiego na początek i robił to burmistrz. I był komentarz, że pan burmistrz przed, nie wiem, 10 czy 15 czy iluś tam lat, jak to święto się zaczynało, to mu to gorzej wychodziło. Teraz wychodzi mu dobrze, czyli jest burmistrzem już head head ponad 10 lat i pewnie będzie jeszcze długo, bo się mieszkańcom miasta podoba. To ja mówię, jaki jest sens w ogóle zmiany ludzi, którzy się sprawdzają? Skoro ktoś jest świetny, to po co go wyrzucać?
Więc ja, jak wiadomo, <laughs> jestem ostatnim człowiekiem w Polsce, który by popierał demokrację, ale przynajmniej w dziedzinie ustawodawstwa. Natomiast jeśli idzie o wybór lokalnych władz, no to kto lepiej wie, kto jest dobrym burmistrzem <laughs> niż ludzie na dole, prawda? Więc odbieranie im ustawowego prawa wybrania kogo chcą, no to świadczy o tym, o czym pani mówiłem, że partie chcą kolejnych ludzi nakarmić tymi pensjami.
A wierzy pan, że kiedykolwiek Platforma zdecyduje się na wprowadzenie wyborów większościowych, okręgów jednomandatowych?
Ja nie jestem demokratą, nie wierzę w żadne wybory. Oczywiście będę głosował za...
No ale chyba lepszy byłby system, gdyby większość ludzi wybierała, a nie liderzy partyjni.
Ja bym to wolał i będę głosował za tym, ale nie wierzę w idealne... Na Ukrainie wprowadzono wybory większościowe. I czy prędzej od tego odeszli, bo wie pani, co się stało?
Tak, sami oligarchowie.
Lokalni aferzyści, mafia i tak dalej wydawała masę pieniędzy na wybory i oni wchodzili z tych jednomandatowych okręgów, bo mieli masę kasy.
No bo to musi być odpowiednie uwarunkowanie społeczne, ale z kolei w tych krajach anglosaskich się to sprawdza bardzo dobrze.
Tak. Więc też ja będę
To na czym polega różnica?
za tym głosował, ale ponieważ ja w ogóle nie wierzę w demokrację, w związku z czym nie przywiązuję do tego większej wagi.
Polityka podliczyła, tygodnik Polityka podliczył majątek Kościoła, już nawet mi się nie chce teraz tego szukać w Polityce, mam to gdzieś w notatkach. W każdym razie 5 miliardów złotych z budżetu państwa, czyli dużo. Tak wyliczył senator SLD, idzie na Kościół, na fundusz, tak, 5 miliardów złotych.
Rocznie?
95 milionów idzie na sam fundusz kościelny, czyli na te ubezpieczenia społeczne księży i zakonnic, z tym, że to powstało w latach 50. i było finansowane z pieniędzy zagrabionych Kościołowi. W tej chwili, kiedy te wszystkie majątki zostały oddane, to jaki jest sens, tak?
Ja jestem zdecydowanym zwolennikiem rozdziału Kościoła od państwa, więc nie widzę powodu, żeby państwo akurat finansowało Kościół katolicki z jakichkolwiek pieniędzy. Szczerze mówiąc, suma 5 miliardów mnie trochę zaskakuje, ale tu chodzi w ogóle o pewne zasady. Na przykład to, że w
Ale sporo to 5 miliardów na podwyżki by wystarczyło, na jak...
konkordacie, ale mi się wydaje, tam są liczone pensje katechetów na przykład.
No tak, tak.
No tak.
W konkordacie na przykład jest tam przewidziane, że papieska Akademia Teologiczna będzie finansowana z funduszy państwowych. A niby dlaczego, prawda? Nie widzę najmniejszego powodu dla czegoś takiego. Ale to, o czym pani mówi, to jest poza konkordatem. To wynika z jakichś takich dzikich umów, zaszłości. I ja nie widzę powodu, żeby to robić. Ja chcę powiedzieć jedno, że Kościół katolicki zwłaszcza, ale nie tylko katolicki, jest instytucją zaufania publicznego. To wymaga od księży wyjątkowego taktu i niewtrącania się w sprawy polityczne. To jest bardzo trudne. Rozumiem, to jest bardzo trudne. Mężczyzna się zawsze ciągnie do polityki, a księża są mężczyznami. <laughs> W związku z czym trudno je powstrzymać. Ja powiem Państwu historię autentyczną. W jednym z województw, które już nie istnieją w tej chwili, to było takie mniejsze województwo, scalone z innym, <laughs> premier miał mianować wojewodę.
Już musimy kończyć powoli. Mhm.
No i miejscowy ZChN przyszedł do biskupa, żeby się spytać, kogo on by widział jako wojewodę. Powinien odmówić. No ale człowiek tylko człowiekiem, powiedział. Potem przyszedł PSL i się spytał. Potem przyszła Unia Demokratyczna. Na koniec przyszło nawet SLD, wtedy się nazywało SDRP. Spyta się biskupa, kogo on widział jako wojewodę. On im powiedział tego samego, tego wybrano, po czym wszystkie partie, ZChN-em włącznie, narzekały, że Kościół się wtrąca <laughs> do polityki.
No i to jest dobra puenta dzisiejszego programu. Może jednak żyjemy trochę w dzikim kraju. Dzisiejsze motto dnia na pewno Państwa utwierdzi w tym przekonaniu. Niestety. Dziękuję bardzo za rozmowę. Janusz Korwin-Mikke, Wolność i Praworządność, kandydat na prezydenta Warszawy, był Państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo. Kłaniam się.
Do zobaczenia w poniedziałek.